To już trzecia niedziela Adwentu, coraz bliżej Bożego Narodzenia. Pogoda za oknem nie sprzyja świątecznej atmosferze. Jednak my przedstawiamy Wam dzisiaj kolejną osobę, która może stać się inspiracją dla Was w tym czasie.
Maciej, student Szkoły Głównej Handlowej. Mimo że studiuje w Warszawie zaledwie od kilku miesięcy, już znalazł tutaj swoje miejsce. Jakie? Chyba najlepiej sam o tym opowie.
Ostatni czas byłem bardzo zajęty projektem CEMS Chance, który jest prowadzony przez CEMS Club Warsaw, organizację studencką działającą przy SGH. Jest to projekt skierowany do dzieci, do młodych ludzi z klas trzecich gimnazjum i pierwszej liceum z całej Polski. I zapraszamy około 40 uczestników każdej edycji do Warszawy na 4 dni, podczas których uczestniczą oni w przeróżnych warsztatach, panelach motywacyjnych oraz najzwyczajniej się poznają stolicę, ponieważ często nie mieli okazji takiej, by być w Warszawie, by poznać stolicę swojego kraju. I ten projekt właśnie ma na celu pomoc, pokazanie im, że mogą osiągnąć naprawdę wiele, że wszystko jest przed nimi i że cały świat stoi przed nimi otworem. Projekt zakończył się w tym tygodniu. Uczestnicy, którzy są naprawdę pozytywnymi osobami, niesamowici, nie tylko my ich inspirujemy, ale to oni nas inspirują do dalszej pracy w tym kierunku. Ponadto popołudniami pokazywaliśmy im Warszawę, uroki stolicy, zabraliśmy ich na kręgle, na laserowy paintball, na łyżwy, na zimowy narodowy. I zwyczajnie w świecie chcemy też im pokazać, że oprócz tego mogą się też dobrze bawić, że naprawdę są niesamowici, ponieważ często w to nie wierzą, a ten projekt potrafi zmienić ich patrzenie na siebie, na cały świat, na swoją przyszłość.